Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony łódzki hodowca królików i drobiu. Dzisiaj szykuję takie metalowe drzwiczki. Sorry, że to był bałagan, tylko akurat mi się ładowarka, ta wkrętarka wysiadła i jeszcze tutaj to mi zostało jedno do przykręcenia. No i później te do tych drzwi tam no, przymontować. No i tutaj taką zasówkę będę montować do tego i taki taki ten, żeby zahaczać, jak będę otwierać. Jak skończę to wszystko, to jeszcze dam wam nagram drugi odcinek z budowy, bo tutaj jeszcze będę musiała te blachowkręty od spodu uciąć, bo są trochę za długie i nie miałam takich czterech krótszych. Zaraz wam pokażę jednego, o takich czterech krótkich. To musiałam dwa dłuższe dać i chyba że jeszcze znajdę, to wykręcę najwyżej i wkręcę te krótsze i, i będzie wtedy git. Ale to później poszukam, bo tutaj troszkę mam taki bajzerek, a nie będę pokazywać. No i dobra, będę kończyć. Jak tam już będę robić tam, przy porobię to, to wam jeszcze drugi odcinek nagram. No i dobra, na razie, do następnego, cześć!